Cześć! Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na ciasto, które powstało spontanicznie ze składników, które akurat miałam w domu. Nazwałam to ciasto cytrynowa pianka. Zacznę od biszkoptu. Będzie to biszkopt z dwóch jaj. Najpierw oddzielę białka od żółtek. Białka do miski, w której będę je ubijać, wlewam, a żółtka osobno do szklanki. I ubijam białka. Gdy białka mam już ubite na sztywno, stopniowo dodaję cukier. Trochę cukru i dalej ubijam tak, aby się on rozpuścił. I ostatnia porcja cukru. Oczywiście możecie ubijać mikserem, nie musicie używać ręcznej trzepaczki. I po dodaniu cukru piana powinna być taka lśniąca i gęsta. Teraz będę dodawać po jednym żółtku. Jedno żółtko i dalej ubijam. I drugie żółtko. Teraz do mąki pszennej dodam łyżeczkę mąki ziemniaczanej oraz pół łyżeczki proszku do pieczenia i wszystko mieszam. I do ubitych jajek wsypuję te mąki, przesiewając.
I już na koniec delikatnie mieszam łopatką. Nie używamy teraz miksera. Dobrze, i takie ciasto przelewamy na tortownicę, której dno wyłożyłam papierem do pieczenia. To jest ważne, aby tylko dno wyłożyć. Boków nie wykładamy i nie smarujemy niczym. Ładnie wyrównuję, aby biszkopt równo urósł. I wkładam biszkopt do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni. Będę piekła około dwudziestu minut. Biszkopt mam już upieczony, ostudzony. I teraz zdejmę z niego skórkę. Delikatnie podhaczam nożem. I gotowe, skórkę zdejmujemy, przekładamy na talerz i oczywiście można ją zjeść. Do pianki z białek potrzebuję galaretkę cytrynową, trzy białka, trzy łyżki cukru i szklanka gorącej wody do rozpuszczenia galaretki. I zaczynam od rozpuszczenia galaretki cytrynowej w jednej szklance gorącej wody. Mieszam, aby galaretka całkowicie się rozpuściła. Następnie odstawiam w chłodne miejsce, aby szybko ostygła. Zależało mi na tym, aby galaretka jak najszybciej zaczęła tężeć, dlatego garnek z galaretką włożyłam do umywalki, w którą nalałam zimną wodę. Oczywiście trzeba uważać, aby tej wody się do galaretki nie nalało. I dosłownie w dziesięć minut galaretka zaczęła tężeć. Teraz mogę zacząć ubijać białka. Oczywiście pamiętajcie o tym, aby jajka najpierw sparzyć. W tym celu polejcie je wrzącą wodą. I oddzielam białka od żółtek. Żółtka w tym cieście nie będą nam potrzebne, dlatego możecie wykorzystać je do czegoś innego. Na przykład do kruchych ciasteczek.
I trzecie jajko. I ubijam białka. Zawsze mi się dziwicie, dlaczego ja ubijam ręcznie trzepaczką, a nie mikserem. No po prostu tak lubię. Gdyby było więcej tych białek, wtedy pewnie bym się nie męczyła i użyła miksera, ale przy trzech myślę, że naprawdę nie ma sensu. Można to zrobić ręcznie. Do ubitej na sztywno piany dodaję trzy łyżki cukru. I dalej ubijam tak, aby ten cukier całkowicie się rozpuścił. Nie może tak szeleścić. I na koniec do ubitych białek wlewam właśnie tężejącą galaretkę. Wleję całość i teraz wymieszam. O, zobaczcie, ja właśnie już taką piankę mam i teraz będę ją przekładać na biszkopt. Ok. I teraz wkładam takie ciasto do lodówki, aby ta pianka zastygła i następnie zrobię jeszcze warstwę z galaretki. W czasie, gdy pianka tężeje w lodówce, mogę już przygotować ostatnią galaretkę. Rozpuszczam ją w półtorej szklanki gorącej wody. Wsypuję cytrynową galaretkę i oczywiście mieszam, aby się rozpuściła. Gdy galaretka ostygnie, a pianka stężeje, wtedy mogę tę galaretkę na nią wylać. I to będzie już wszystko. Pianka już zastygła całkowicie, więc mogę wylać na nią galaretkę. Galaretka też jest już zimna. I gotowe! Gdy galaretka stężeje, ciasto będzie można kroić i jeść. I tak oto prezentuje się gotowe ciasto. Zachęcam Was do przygotowania go w domu.